Nazywam się Michalina Mierzejewska, mieszkam w Troszynie. Moje nazwisko pochodzi od miejscowości Mierzejewo.
Nazywam się Amelia Pełczyńska i mieszkam w Ostrołęce. Często przyjeżdżam do Troszyna do mojej rodziny.
Nazywam się Bartosz Bojarski i mieszkam w Troszynie.
Nazywam się Ilona Łozińska
Nazywam się Magda Anucińska
Nazywam się Natalia Anucińska
i mieszkam w Troszynie.
i mieszkam w Troszynie.
i mieszkam w Troszynie.
Troszyn lubię najbardziej za to, że wszyscy się znają i tu jest dużo znajomych.
Troszyn kojarzy mi się z moją rodziną.
Podobają mi się w Troszynie place zabaw.
Lubię Troszyn za to, że mam tu dużo rodziny i znajomych.
Lubię Troszyn, ponieważ mam tu dużo znajomych i mogę się z nimi spotykać.
Troszyn lubię za to, że czuję się tu bezpiecznie.
Lubię przyjeżdżać do mojej cioci.
Lubię Troszyn, ponieważ jest tu dużo placów zabaw i innych fajnych rzeczy.
Troszyn kojarzy mi się z moim domem.
Nie chciałabym się stąd wyprowadzić, ponieważ są tu moi znajomi.
Bym nie chciała się stąd wyprowadzić, bo tu mam dużo znajomych i bym nie chciała ich stracić.
Nigdy bym nie wyjechała stąd, ponieważ mam tu znajomych, rodzinę i niezapomniane chwile.
W Troszynie spotykam się ze znajomymi i z nimi się bawię.
Tutaj w Troszynie mam bardzo dużo zajęć, bo chodzę na dodatkowy angielski, teatralne, tańce.
Co roku są organizowane zajazdy szlacheckie i z zajęć teatralnych, na które chodzę, są organizowane tańce.
Chodzę na zajęcia dodatkowe na teatralne, na dodatkowe angielski, na SKS-y.
Moim hobby jest bieganie. Czasami z kolegą sobie pobiegamy.